Cześć, ja nazywam się Jakub, a dzisiaj przygotowałem kilka ciekawostek o rondach. Zapraszam. Będzińska Nerka to bardzo ciekawy przypadek ronda. Jeżeli szukacie mocnych wrażeń, koniecznie musicie przyjechać do Będzina. To rondo wzięło swoją nazwę, no chyba nie muszę tłumaczyć skąd, no ale dla tych, którzy nie potrafią sobie wyobrazić, tutaj pojawia się zdjęcie. Nie będę ukrywać, że rondo to wzbudza w ludziach bardzo mieszane uczucia. Z jednej strony miejscowi potrafią się nabijać, tworzyć z niej masę memów, no a z drugiej strony, jeżeli ktoś jest przyjezdnym, to po prostu bierze różaniec, krzyżyk i próbuje się wymodlić to, żeby w ogóle wyjechał z tego ronda, bo po prostu ludzie tam się gubią. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, to jest ciekawe. Bardzo dużo statystyk potwierdza, że rondo to jest jednym z najbardziej bezpiecznych rond w całej Polsce. Nie wiem, skąd to się bierze, mimo tego, że jest ono dosyć skomplikowane, jeżeli chodzi o użytkowanie. Nawet jako osoba jeżdżąca przez to rondo jestem w stanie potwierdzić, że jak przejeżdżałem tam pierwszy, drugi, nawet trzeci raz w życiu, miałem naprawdę spory problem, żeby tam się odnaleźć. Niemniej jednak myślę, że w naszym mini rankingu e, małych ciekawostek można to rondo tutaj umieścić. Magiczne rondo. Ten osobliwy twór można spotkać najczęściej na Wyspach Brytyjskich. Co to jednak jest? Ukrywa się za tym bardzo prosta odpowiedź. To jedno wielkie rondo, w skład którego wchodzą pomniejsze ronda. Nie ukrywam, że na sam widok tego ronda włos staje mi dęba, jednak Brytyjczycy idą w zaparte i twierdzą, że to jest najbezpieczniejsze rozwiązanie w ruchu lądowym. Rondo turbinowe. Rondo turbinowe polega na tym, że wybieramy sobie jakiś konkretny pas, którym chcemy jechać, a następnie rondo prowadzi nas do końca tym jednym pasem aż do wyjazdu. Bardzo ciekawe rozwiązanie. Teoretycznie ma ono usprawnić po pierwsze przejazd samych pojazdów, no a po drugie ma zwiększyć bezpieczeństwo. Oczywiście jeżeli wszyscy są na tyle rozgarnięci i wiedzą, jak używać danego ronda, no bo na przykład taki przejezdny no nie zawsze potrafi trafić na odpowiedni pas. Laguna Garzon Bridge to bardzo ciekawy przypadek. To jest co prawda most, ale okrągły. Zbudowany w Urugwaju kolos nie jest takim po prostu prostym mostem, tylko tak jak słyszeliście, jest w kształcie okręgu. To nie jest jakieś widzimisię po prostu architekta czy budowniczego. Na ten kształt postawiono dlatego, że bardzo dużo przechodniów przechodzi z jednej strony na drugą i bano się, że może tam dochodzić często do kolizji. No a kształt okrągły tego mostu, ronda, nazwijmy to jak chcemy, sprawia, że kierowcy jadą wolniej, a co za tym idzie bezpieczniej. I na koniec mała przestroga, jeżeli ktoś wam mówi, żebyście skręcili w lewo, nie róbcie czegoś takiego.
Jedź. Matko jedyna!
I tym oto pozytywnym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie komentarz, polubcie ten film i oczywiście do zobaczenia w kolejnym odcinku.